Serdecznie wszystkich na turnieju otwarcia sezonu petanque w Białymstoku. Sezon tak oficjalnie otworzyliśmy już tydzień wcześniej w Gibach. Dzisiaj otwieramy w Białymstoku. Serdecznie witam wszystkich uczestników. Witam Gibusy z Gib. I witam członków Białostockiego Klubu Petanque, jak również nowych, mam nadzieję, członków, którzy przyszli się z nami bawić. Witamy. Chciałem jeszcze dodać oczywiście, że współorganizatorem jest Gminny Ośrodek Kultury w Juchnowcu. Witamy dyrektora Krzysztofa Sokólskiego. Witamy również gospodarzy z Hermanówki, którzy znów wspaniale przygotowali nam boiska. Dziękujemy! Mamy po 40 minut plus dodatkowy rzut koszonkiem. 40 minut. I tak, na pierwszym zagrają pingwiny i białe gibusy. Na drugim czarne konie i kulawy i niemrawy. Na trzecim gibusy i ladies.
A spłoszone stado gdzie?
Na czwartym wyrzutnie katapult i El Clasico. I na piątym Legion i Łyse Konie. Także to, za 5 minut zaczynamy.
Dostaliśmy wytyczne. Mało.
Mało oszukiwać. Czyli co? Moja co?
To jest My cały czas jesteśmy na dobrej pozycji.
Brawo, ej!
Mieliśmy zera, to nie będzie. Że chcesz. Dobra.
Myślałem, że nie zrobię jego, wiesz? Ale zrobiłem, wiesz? Wycentrował.
W Hermanówce turniej dubletów, trzecie miejsce zajęła drużyna Wyrzutnie i Rakiety. Miejsce drugie Kulawy Niemrawy.
Zawsze drudzy!
I miejsce pierwsze Gibusy Iza i Andrzej.
Znaczy, fajnie, brawo.
Gratulujemy wszystkim.